Cześć łobuzy! Dzisiaj trzy rodzaje ćwiczeń na for i since w czasie present perfect. Jest ze mną Krystyna. Możemy zaczynać. Lecimy. Na początek porozmawiajmy o moim życiu. Rysujemy linię życia. So, this is my life, starting nineteen eighty-eight, and today we have twenty sixteen. That's it. And this is something important. This is something important. twenty twelve. Very important point. Very important point in my life. And this is very important period in my life. Very important. So, how many years? Right, this is four years. Yeah? And this is twenty twelve. Okay, so I have been a teacher for four, four years. I have been a teacher since twenty twelve. So, four is for period. It's like four, four, four years. But since is like a, it's a point in time. So this is since. This is a point in time. Teraz każdy kursant podchodzi do tablicy i tworzy swoje dwa zdania. Zapisuje je również z użyciem różnych kolorów, e, i może też stworzyć taki właśnie swój graf. Albo możemy to robić na tablicy, ewentualnie mogą zrobić to na kartkach i później każdy może to, e, na zajęciach, na forum całej grupy zaprezentować. Kolejna sprawa to wyelicytowanie jak największej ilości time expressions, które nam pasują do for i since, do tych zdań. Rzucamy je na tablicę, ewentualnie sami piszemy bez elicytacji i dajemy naszym kursantom bardzo skomplikowany handout, który wygląda tak. Dwie kolumny na for i na since. E, I prosimy kursantów, żeby sobie przyporządkowywali przy-, e, po prostu do, e, danej kolumny wszystkie te wyrażenia. Kiedy są już gotowi, każdego zapraszamy po kolei do tablicy, żeby sobie wykreślił to, co mu się akurat podoba.
Na przykład thirty minutes i musi ułożyć zdanie właśnie z thirty minutes, z for i since. I have known this activity for the last thirty minutes. Każdy musi skreślić, musi ułożyć zdanie i w ten sposób cała grupa sobie sprawdza, czy przyporządkowała dobrze. No i też zachodzi jakaś produkcja, muszą wymyśleć nasi kursanci swoje własne zdanie, co to nam się działo przez ostatnich trzydzieści minut. Zachęcają do tego oczywiście, żeby te zdania były jak najbardziej absurdalne, śmieszne, szalone. Wtedy włączają się emocje i wtedy zapamiętują e, te sytuacje, te emocje i oczywiście samą zasadę gramatyczną, jak ją zastosować w praktyce. Jestem wielką fanką kolorowych, samoprzylepnych karteczek, ponieważ można je na miliard sposobów użyć. Możemy je też użyć do przećwiczenia pytań how long i since when, no i też trzeciej formy czasownika. Tak więc wybieramy sobie, nasi kursanci wybierają sobie karteczkę i możemy zadać pytanie w zależności od tego, jak nam się podoba, how long, since when, oczywiście pamiętając o tym, żeby była prawidłowa trzecia forma czasownika i wtedy, jeżeli się decydujemy na jedną lub na drugą opcję, musimy być konsekwentni. Konsekwentni. Tak więc, how long have you worn long hair? Hmm, like for forever. How long have you been alive? I have been alive for long enough. <laughs> Piszcie w komentarzach koniecznie, jakie są wasze pomysły na for i since na zajęciach. Ha! Serdecznie dziękujemy i czekamy na komentarze. Over and out. Do zobaczenia. Bye!